Hej, hej! Podczas poprzedniego Zapytaj Jodę ktoś z Was zwrócił uwagę na to, że fajnie by było, jakby ciekawostki były nie tylko w formie shortów. Pomyślałem, że to w sumie dobry pomysł. No i oto jest. Kolejny filmik z ciekawostkami ze Star Wars. I teraz będziecie mogli poszpanować na zlocie nerdów. Ciekawostek będzie 5 i będą raczej krótkie, zatem jeśli wrzuciliście już łapeczkę w górę, to lecimy z materiałem. Ciekawostka numer 1. Na pewno kojarzycie postać z trylogii sequeli, szturmowca o imieniu Finn. Jego imię, dla uproszczenia w rozmowie, wymyślił Poe Dameron, bo oryginalny numer służbowy szturmowca to było FN2187. Zatem imię to rozwinięcie tych dwóch pierwszych liter FN. FN jak Finn. Ale nie wiem, czy wiecie, że numer 2187 to nawiązanie do Nowej Nadziei. Taki numer bowiem miała cela, w której w tym właśnie filmie była przytrzymywana księżniczka Leia. Fajne nawiązanie, takie naprawdę, wiecie, dla hardkorowych fanów, no bo nie każdy je wychwyci. I zobaczcie, jakie to miało konotacje. Szturmowiec FN 2187 był, można powiedzieć, zniewolony przez najwyższy porządek. Jego numer, który był przecież jego imieniem, bo mówił nawet do Poe, że nie ma innego, też to odzwierciedlał. Imię oznaczało niewolę. Ciekawostka numer 2. W Powrocie Jedi pojawiają się Ewoki. No to żadna ciekawostka, tylko fakt. Jeden z nich, Wicket the Ewok, został zagrany przez małego chłopca, który jednocześnie był niskorosły, Warwicka Davisa. Warwick dzięki tej roli, a także dzięki gigantycznemu urokowi osobistemu, można powiedzieć, zaistniał w świecie filmu. Pojawił się już jako dorosły facet także w kolejnych filmach, zresztą Star Warsowych, m.in. Rogue One, w Harrym Potterze, w serii filmów Karzeł czy w epizodzie pierwszym Gwiezdnych Wojen. O tym, że zagrał główną rolę w filmie Willow i w nieudanym serialu o tym samym tytule, to już nawet nie wspominam. Ale jego kariera w Star Wars zaczęła się od przypadku. W Powrocie Jedi to niskorosły aktor Kenny Baker, aktor wcielający się na co dzień w R2-D2, miał zagrać Ewoka Wicketa. Kiedy przyszedł czas na filmowanie scen z tym Ewokiem, Kenny nabawił się, no mówiąc delikatnie, niestrawności. No i ktoś musiał go zastąpić w kostiumie. Warwick był na planie, bo miał zagrać innego Ewoka, jakiegoś, że tak powiem, statystę, no i wszedł w kostium Wicketa. Ciekawostka numer 3. W najstarszych Gwiezdnych Wojnach planetę Tatooine zagrały pustynne tereny w Tunezji. No i tym samym niemal plan Gwiezdnych Wojen spowodował prawdziwą wojnę między Libią, rządzoną wtedy przez dyktatora Muammara Kaddafiego, a Tunezją.
Otóż Libijczycy byli zaniepokojeni działaniami Tunezji przy granicy i kategorycznie zażądali usunięcia pojazdu wojskowego, który stał blisko granicy i grozili nawet działaniami odwetowymi. Ten wojskowy pojazd to zbudowana część piaskoczołgu Jawów na potrzeby filmu. Ciekawostka numer 4. W Powrocie Jedi ani razu na ekranie nie pada nazwa Ewok jako nazwa małych, futrzastych stworków. Owszem, nazwa ta pojawia się w scenariuszu, tam od razu pada zdanie, że to stworzenie to Ewok znane pod imieniem Wicket, kiedy się pojawia właśnie Wicket na ekranie. Informacje o nazwie tego gatunku podały do publicznej wiadomości dopiero zabawki. Na pudełkach figurek pojawiała się nazwa Ewok. Obejrzyjcie jeszcze raz epizod 6, jeśli mi nie wierzycie, że ta nazwa w dialogach filmowych się nie pojawiła. Ciekawostka numer 5. Jak pewnie wiecie, w pierwotnej wersji scenariuszy do Gwiezdnych Wojen Luke miał nosić inne nazwisko. Pierwotnie brzmiało ono Starkiller, a nie Skywalker. Oczywiście potem nazwa ta wróciła do nas choćby w nazwie bazy w sequelach, czy jako przydomek bohatera gier The Force Unleashed. Ale w jednym z wywiadów George Lucas zdradził, dlaczego zmienił właśnie Starkiller na Skywalker. Z jednej strony oczywiście Starkiller brzmi dość negatywnie i główny bohater jego filmu nie powinien się tak nazywać. Ale jest też inny powód. Otóż kiedy Lucas pracował nad scenariuszem, w USA wiecznie żywe były wspomnienia po morderstwie dokonanym przez członków sekty Charlesa Mansona w 1969 roku w willi w Beverly Hills, wynajętej przez znanego już wtedy reżysera Romana Polańskiego. Samego Polańskiego nie było wtedy na miejscu, bo kręcił film w Europie, ale w brutalnej zbrodni zginęli Wojciech Frykowski, tak, tutaj zbieżność nazwisk nieprzypadkowa, jest to dziadek celebrytki Mai Frykowskiej, Abigail Folger, stylista z Hollywood Jay Sebring, Steven Parent i przede wszystkim znana aktorka filmowa i żona Polańskiego, będąca w 8. miesiącu ciąży, Sharon Tate. Lucas stwierdził, że po prostu nie chciał, aby nazwisko bohatera jego filmu miało konotację właśnie z tą zbrodnią, no bo wiecie, Star Killer, zabójca gwiazd, w domyśle gwiazd filmowych. Dajcie znać koniecznie, która ciekawostka jest dla Was najciekawsza i najbardziej zaskakująca. Komentarze są oczywiście do Waszej dyspozycji. Uważajcie na siebie, uśmiechajcie się często i niech moc będzie z Wami. Do zobaczenia w kolejnych filmikach na kanale Biblioteki Ossus. Trzymajcie się. Pa, pa!